I'm a drummer. Don't panic, I'm the. I'm a drummer. You can hear my. I. I'm a.
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym poruszyć temat mojej osoby, a dokładnie mojego okresu masowego, który rozpoczął się dość niedawno. Jestem tak naprawdę w drugim tygodniu, jeśli mowa o okresie właśnie budowania masy mięśniowej, dokładania kolejnych kilogramów na moją sylwetkę. Jak wiecie, startowałem w zawodach. Było tych zawodów no, troszkę, troszkę było, ponieważ był start pierwszy w kwietniu, jeśli mowa o N P C, kolejnego dnia było P C A, dwa tygodnie później była bodajże Litwa, tak, była Litwa, później znów był start w Polsce, więc troszkę tych zawodów się nazbierało. Oczywiście z bardzo fajnym wynikiem, z którego jestem bardzo zadowolony. No i teraz, niemniej jednak, z racji na to, że masy brakuje, gdzie większość osób powie, że i tak jest dobrze, no to pamiętajmy, że kulturystyka ciężka, tym bardziej ta najcięższa, rządzi się swoimi prawami i tych kilogramów trzeba troszkę dołożyć. Jestem, że tak powiem, świadomy, świadom tego, że po pierwsze jestem młody i czasu jeszcze, że tak powiem, przeskoczyć nie zdążyłem, że troszkę lat jeszcze tutaj mnie czeka, jeśli mowa o dokładaniu kolejnych kilogramów. No i również jestem tutaj świadom tego, że mój wzrost również nie jest wzrostem dość mocno kulturystycznym. Nie oszukujmy się, ale osoby takie o wzroście metr siedemdziesiąt do metra osiemdziesięciu w tym sporcie będą, będą czuły się najlepiej. Oczywiście mamy, musimy tutaj wziąć pod uwagę jeszcze szerokość naszych tutaj barków, obojczyków, całą ogólnie strukturę naszego szkieletu. No ale tak czy siak struktura nie jest zła, mi się wydaje, więc brakuje po prostu masy mięśniowej i tak naprawdę robię to, robię to wszystko for fun. Lubię to robić, sprawia mi to przyjemność, nie wyobrażam sobie tutaj, aby być chudym, jak ja to mówię. Wyobrażam sobie siebie tylko i wyłącznie w tej wersji większej, X L, ale chciałbym tutaj powiększyć się do X X L. Więc zaczynam okres masowy, świadom swoich błędów, świadom swoich wad, jeśli mowa o ostatnim sezonie startowym, no i nie ukrywam, ale dość mocno również nakręciłem się dzięki tym startom, ponieważ wiecie, no budowanie masy mięśniowej przez rok, półtorej czy dwa lata, no to jest okres dość żmudny, nie widzimy tych efektów, tak naprawdę, wiecie, ja widzę po podopiecznych, wszyscy myślą, że będą efekty wow, piorunujące i tym podobne, jeśli mowa o okresie masowym. I oczywiście połowa osób z tego, z tych osób widzi to, jak ta sylwetka się zmienia, ale połowa też tego nie widzi. Ja wam szczerze powiem, że ja przez e, prawie dwa lata budowania masy mięśniowej, można powiedzieć takie stricte, sztywne półtorej roku, nie licząc tutaj tego bimbania czy różnych okresów późniejszych, bo to było to tylko i wyłącznie półtorej roku e, budowania masy mięśniowej.
e, takiej naprawdę solidnej, do któregoś przykładałem, no to dołożyłem tak naprawdę nie wiem ile kilogramów. No, w październiku w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy startowałem na Mistrzostwach Polski, ważyłem sto trzy kilogramy. Przy pierwszym starcie teraz w tym sezonie ważyłem tych kilogramów sto czternaście z haczykiem, więc progres jest. Mógł być progres lepszy, ale każdy zna mnie i moje podejście do życia też prywatnego, czy ze znajomymi i tym podobne. I według mnie progres tak czy siak jest dobry, mógł być lepszy, ale nie żałuję. Więc to jest pierwsza kwestia, ale druga kwestia jest taka właśnie, o której wspomniałem. Nie widziałem kompletnie swojego postępu. Mój postęp dla mnie był znikomy. Nie widziałem, że się zmieniam. Myślałem, że non stop wyglądam tak samo. Jedyne, co się różniło, no to waga. I ta waga się zmieniała. Oczywiście ciuchy tam były bardziej opięte i tym podobne, ale z racji na jakość sylwetki, która była, jak to, jeżeli można nazwać w ogóle to jakością, jeśli mowa o okresie masowym, no to była na tyle, na tyle mocno mi się to nie podobało, że nie widziałem tego, tego tutaj postępu. No ale udało się tak czy siak dołożyć parę ładnych kilogramów, oczywiście ze współpracy z Adamem Rembisiem oraz z Karolem Leśniakiem, jeśli mowa o, o treningu. I dla dwóch panów oczywiście bardzo dziękuję. No, z Adamem już działam cztery lata, prawie cztery lata, no i nasza współpraca, że tak powiem, jak się nasza, jak się nasza współpraca skończy, to znaczy, że skończyłem z tym sportem, tak też zawsze mówię. Więc dokładamy dalej. Widzę, że Adam ma teraz ciekawy plan, jeśli mowa o mojej osobie, i ja również do czego dążę, jestem mocno nakręcony po tym sezonie startowym i mocno jakby głodny tego postępu. Były dwa miesiące totalnego mostku, była dawka testosteronu rzędu dwieście miligramów na tydzień, a tak szczerze miałem w szafce taki zapas propionatu, że czasami bywało tak, że w propionat wbijałem setkę propionatu w poniedziałek, a kolejną setkę wbijałem w piątek czy w niedzielę, czy nawet w kolejny poniedziałek, bo nie chciałem już po prostu tego robić. Totalnie się odciąłem, jeśli mowa o, o środkach. Jeśli mowa o treningu, to trenowałem trzy razy w tygodniu, do czterech razy w tygodniu, ale były to treningi dość lekkie. Eee, połowa ciężaru tego, który był dotychczas. Również pojawiły się wakacje dwutygodniowe. Eee, tak naprawdę był to okres totalnego luzu. Jeśli mowa o diecie, to oczywiście przez pierwszy tydzień czy dwa coś tam sobie pojadłem, ponieważ właśnie tak jak powiedziałem, to były wakacje. Od razu po sezonie startowym pojechałem na wakacje na dwa tygodnie, więc spuchłem i to spuchłem trzynaście kilogramów, gdzie w dziesięć dni zgubiłem dwanaście. Zgubiłem dwanaście po powrocie, sylwetka wyglądała znów, można powiedzieć tak samo, było tak samo mocno otłuszczone jak przed zawodami, więc już wtedy, już tak powiem, jeżeli w hotelu pojecie dwa tygodnie i na słońcu popijecie przez dwa tygodnie, to już się nie chce tego tak jeść, tym bardziej już po, po jakimś tam, już to jest już któryś okres z rzędu tego typu u mnie i w ten sposób to wyglądało, więc już nie byłem taki głodny, nie byłem tak napalony tutaj na jedzenie wszystkich słodyczy i po prostu już nawet chciałem wrócić do swojej, do swojej diety, a tym bardziej, że wszystko mi smakowało. A wszystko mi smakowało, byłem nadal non-stop, non-stop głodny.
No i tego typu właśnie zabieg zastosowałem, że poleciała z mnie cała ta woda, jakaś tam delikatna nadwyżka tego fatu, jak ja to mówię, no i było, było jak najbardziej, jak najbardziej w porządku, jeśli mowa o sylwetce. Na pewno ktoś zapyta, jak było po tych waka- podczas tych wakacji, czy trenowałem, jak się czy trenowałem, czy robiłem cardio, jak się odżywiałem. Tak jak powiem, tak było, czyli cardio zrobiłem raz, pierwszego dnia myślałem, że będę robił, ale mi się nie chciało. Jeśli mowa o treningu, to zrobiliśmy razem z moją Anią. Ania zrobiła po trzech latach pierwszy swój trening. Jeden, właśnie się śmieje, zrobiła pierwszy swój trening, trwał pół godziny. Ja zrobiłem dwa bądź trzy treningi, które też trwały pół godziny. I to by było na tyle. Później mi się szczerze nie chciało, ale dużo zwiedzaliśmy, bo, bo lubimy, więc było dość aktywnie. No ale sylwetka po tygodniu nie przypominała tej sylwetki, która była jeszcze tydzień wcześniej podczas zawodów, więc no troszkę się to zepsuło, ale no, robota zrobiona, trzeba było odpocząć. No i później właśnie wracając już tutaj e, do schematu swojego, zero środków, e, tak jak powiedziałem, takie dawkowanie było jakie było, delikatne treningi, dieta dość czysta, natomiast mocno urozmaicona, jeśli mowa o innych produktach, bardziej przetworzonych, a tylko dlatego, że tak jak mówiłem, wszystko smakowało, wszystko było, że tak powiem, przyjemne do zjedzenia, więc nie potrzebowałem jakichś tutaj wykwintnych dań. No i właśnie znajdujemy się w tym momencie, w którym jesteśmy, czyli drugi tydzień budowania masy mięśniowej. Jeśli mowa o całym planie od Adama, to oczywiście nie będę zdradzał wszystkiego od A do Z, to jest raczej jasne i zrozumiałe. Natomiast kaloryka na samym starcie została ustalona na dość taki przyzwoity poziom. Jak na mnie nie jest to dużo, jak na mnie również wiem, że to nie wystarczy. Natomiast w dniu dzisiejszym, przypuśćmy powiedzmy tylko o dniu treningowym, jest około ośmiuset do dziewięciuset gramów węglowodanów, jest tu około czterystu gramów, czterystu gramów białka. Nie liczę białka z produktów roślinnych, nie mówię, że produkty roślinne typu, znaczy biał, białek roślinnych, nie liczę białek z innych produktów. Dla mnie białko to jest mięso, izolat i tak dalej, jajka, twaróg. Natomiast nie liczę tego, bo tak robiłem od początku. Kiedyś Adam mi też śmiesznie powiedział, że już jak tak robisz dwa lata, a ja nie wiedziałem, to już tak rób. Więc ja też tak, więc ja też tak robię. No i troszkę więcej fatu, ponieważ około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu gramów na dzień. Więc kaloryka taka na start, cardio zero, natomiast u mnie ruchu jest dość sporo. Wiadomo, wy znacie wszyscy mnie tutaj z perspektywy osoby, która gada na YouTubie, robi rozpiski sobie na komputerze, ale to nie jest tylko to, co robię. Już tak powiem, jak wyjdę z domu, to mnie po prostu nie ma, jest zawsze coś do roboty, dużo biegam, dużo chodzę. Naprawdę jest co robić, nie jest to praca fizyczna, nie jest to praca jakaś codziennie taka sama, no ale ta aktywność jednak na jakimś poziomie tam jest. No i jeśli mowa oczywiście o środkach, ponieważ to wszystkich zapewne dość mocno ciekawi, to jest bardzo prosty schemat, który dla wielu osób by się pewnie nie spodobał, ponieważ jest testosteron i nie będę ukrywał, ale jest testosteron w dużej dawce. W jakiej dawce mówić do końca nie będę. Patryk wspominał, że jest u niego półtorej grama, ja powiem, że u mnie na bank również tyle się znajduje. I jeśli mowa o hormonie wzrostu, to jest tutaj dawkowanie takie, jakiego nigdy nie miałem. Jest to dziesięć jednostek w ciągu dnia. Więc nie jest to mało, ale też jest już według mnie maksymalnie dużo. Nie czuję nigdy skutków ubocznych, o których wiele osób mówi, o których wiele osób również zauważą swoich podopiecznych, czyli drętwienie tutaj dłoni, dyskomfort mocny, tutaj wiadomo cieśń nadgarstka robi swoje przy hormonie, natomiast u mnie tego, u mnie tego nie ma. Choćbym wbił pewnie dwadzieścia jednostek, to bym tego nie odczuwał. Nie odczuwam tego, więc całe szczęście, ale dziesięć jednostek to będzie maksimum. Jest to mój pierwszy raz na tego typu dawce. Zawsze to było około pięciu, raz było osiem i teraz mamy dziesięć jednostek G H. Oczywiście somatogen, nie jest to reklama, jeszcze, jeszcze G H mi nikt za darmo nie daje, ale jeżeli ktoś będzie pytał, pewnie ktoś będzie pytał, jakie G H polecam, to jest to somatogen, tego używam, te wiem, że działa, o innych się nie wypowiadam, bo, bo, bo po prostu no, używam tego, więc będę mówił tylko o tym, będę szczery. No i oczywiście jest tutaj insulina w małej dawce i tylko krótka insulina, e, około treningowo. E, i, e, i, i, i mamy boldenon, ale w bardzo małej dawce, mm, bardzo około dwieście do trzystu miligramów tylko, e, na tydzień. To jest wszystko. Więc testosteron, boldenon, G H, insulina. G H i testosteron oczywiście taka podstawa, można powiedzieć, bo tutaj w kulturystyce jest to podstawą, boldenon jako dodatek, ale nie jest to dodatek typowo anaboliczny, aby tutaj robić jakieś cuda w dokładaniu kilogramów. Ma to inne kompletnie zastosowanie, o czym może w innym materiale. No i tyle. Tak to wygląda, jeśli mowa o środkach. Mocny start, ponieważ wiem, że najważniejszy teraz będzie trening, najważniejsze będzie teraz jedzenie, ale właśnie trening odegra najważniejszą rolę. Bardzo mocno teraz przykładam uwagę do tego, aby trening nie tyle co był techniczny, co aby znaleźć tą odpowiednią objętość, aby teraz w tym momencie również wskoczyć na odpowiednie kilogramy, które były wcześniej. Na pewno zdaję sobie sprawę z tego, że nie wskoczę od razu na takie klamoty, ciężary, jakie były pod koniec tamtego okresu masowego. Mocno poleciała mi siła, nie tyle co na redukcji, co na redukcji również troszkę, natomiast mocno mi poleciała w tym okresie, wiecie, tym dwumiesięcznym odpoczynku. No i to jest troszkę takie niefajne, ale już widzę z tygodnia na tydzień, bo zrobiłem już pierwszy tydzień, pierwszy blok treningowy, że tak powiem, pierwszy blok, przepraszam, pierwsze pięć treningów w tamtym tygodniu i skończyłem również pięć treningów w tym tygodniu. Już widzę, że ta siła no, poszła nawet do góry. Zapisałem sobie w pierwszym tygodniu, że na kolejnym treningu dołożę do tego i tego ciężaru w danym ćwiczeniu, dołożyłem i było to lekkie. Więc siła wraca. No i tak to, tak to wygląda. Trenuję na ten moment systemem split. Nogi dość mocno objętościowo. Tutaj jeszcze muszę z Karolem przeanalizować to wszystko, przedyskutować, jeśli mowa o planie treningowym. Natomiast trenuję typowym splitem, czyli wykonuję jedną partię raz w tygodniu. Prawdopodobnie się to zmieni. Nóg nie będę atakował dwa razy w tygodniu, tylko raz. Natomiast bardzo mocno. Pamiętam ostatni plan treningowy od Karola. To trening czwórek zajmował mi około trzech godzin. Naprawdę około trzech godzin zajmował mi sam trening czwórek. Dwójki oddzielnie, no i prawdopodobnie pojawią się plecy dwa razy w tygodniu. Widzę, że te plecy mocno się poprawiły, widzę to po zdjęciach.
Nie wiem, czy uda mi się wrzucić tutaj filmik, tego typu fotkę, jeśli się uda, to, to zobaczycie. Plecy dość mocno się poprawiły. Natomiast przodem tych pleców nadal jeszcze troszkę brakuje, szerokości ogólnie też brakuje, no bo wiadomo, wzrost robi swoje, ale jestem zadowolony z tego, ale głównym tutaj aspektem, który pomógł mi w poprawie tych pleców na pewno był bardzo mocno, ale to bardzo mocno objętościowy trening. Przez pewien okres czasu również trening pleców dwa razy w tygodniu i mimo, że był dwa razy w tygodniu, to nie było tak, że objętość była rozbita po prostu na dwa treningi, co i na jednym treningu, i na drugim tej objętości było od cholery. No i oczywiście najważniejsze było to, że zacząłem te plecy czuć. Wiele lat może, znaczy wiele lat nie trenuję, ale parę lat trenuję. W dwa tysiące osiemnastym roku debiutowałem, a dopiero od roku, dwóch lat naprawdę czuję, że robię plecy, czuję ćwiczenie dane jakby w odpowiedni sposób. Jest to trudne, co nie zmienia faktu, że nawet jak w dwa tysiące osiemnastym debiutowałem, po prostu męczyłem to mocno, starałem się robić to technicznie i czułem to na swój sposób, więc też sylwetka jako tako, jako tako, no dobrze wyglądała, było trzecie miejsce na debiutach jako małolat, dwudziesto, no, dwudziestojednoletni. Natomiast w tym momencie bardzo mocno skupiam się na technice, skupiam się na czuciu, nie chcę przesadzić z ciężarem, na ciężary będzie czas. W tym momencie przede wszystkim główną rolę odgrywa tutaj technika. Jeśli mowa o dniach treningowych, tak jak powiedziałem, jest pięć, dwa dni wolne, trenuję właśnie jedną partię w tygodniu na ten moment i tak to wygląda. I później zapewne zmieni się to w ten sposób, tak jak powiedziałem wcześniej, że robimy plecy dwa razy w tygodniu, prawdopodobnie raz przy dwugłowych, raz te plecy będą same i będzie również jeden trening nóg, jeden trening klatki, barków. No barki u mnie są ok, ręce są ok, klatka piersiowa wymaga poprawy, ale nie odstaje jakoś mocno, tylko właśnie priorytetem będzie na pewno noga oraz, oraz plecy. Jeśli mowa ogólnie jeszcze o wadze po tych dwóch tygodniach, włączyłem środki, testosteron, który jeszcze się nie rozkręcił do końca, wrzuciłem G H, wrzuciłem insulinę, odpaliłem właśnie tą dietę. No i waga na dzień dzisiejszy pokazuje już sto dwadzieścia trzy kilogramy, gdzie zaczynałem okres masowy dwa tygodnie temu przy stu piętnastu. Teraz ktoś będzie tutaj myślał, u mnie Maciek tak nie idzie tak szybko i tak dalej. To jest woda, to jest glikogen. Pamiętajcie, nie trenowałem, nie brałem środków, było sto piętnaście na wadze. Zacząłem coś brać, estradiol też do góry, G H też robi swoje, insulina też robi swoje. I tak szczerze nie obchodzą mnie kompletnie te kilogramy. Ktoś by się cieszył, że tych kilogramów wpadło tak bardzo dużo. Mnie to nie interesuje, bo wpadło osiem kilo w dwa tygodnie, ale ja wiem, że to nie jest masa mięśniowa. Kompletnie, więc taka waga jest, organizm mój tak reaguje na dane zmiany i tak się po prostu tutaj dzieje. Co mogę więcej powiedzieć? Prawdopodobnie okres masowy potrwa, taki można powiedzieć, pierwszy blok okresu masowego potrwa prawdopodobnie do grudnia. Postaram się nie jeździć tak mocno na wakacje jak zawsze, ale jeszcze jutro wyjeżdżam na, na cztery dni i później już sztywno. Wakacje dopiero mam zaplanowane w grudniu, dopiero w grudniu. Jeden tylko taki tygodniowy, krótszy wyjazd, ale bardziej zwiedzający jest w październiku, więc myślę, że nie będzie dużo tego i jedzenia, więc prawdopodobnie będzie ok.
I w ten sposób sobie zrobię taki pierwszy solidny, mocny deload, jeśli mowa o okresie masowym. Później prawdopodobnie jakaś redukcja, zobaczymy, co Adam zaplanuje i kolejny okres masowy i może na jesień dopiero wyjdę. Jeżeli będzie głód, jeżeli będę się delikatnie nudził, to prawdopodobnie również ta redukcja może przerodzić taką redukcję jak ta ostatnia, czyli niby redukcja, a nagle wychodzi, o, może wystartuję w zawodach, więc może też wiosna, natomiast wiem, że nawet jeśli będzie wiosna, to tak naprawdę nie jestem w stanie dołożyć więcej niż trzy kilogramy masy mięśniowej, przypuśćmy, przepracowując ciężko ten okres. No bo jest to tak, taka jest kolej rzeczy, no nie, nie oszukamy organizmu, nie, to budowanie masy mięśniowej nie jest szybkie, jest naprawdę żmudny proces, długi proces, proces, gdzie potrzebujemy jeść dziennie bardzo duże ilości jedzenia. Bardzo ciężko trenować cztery bądź pięć razy w tygodniu i wiecie, wiele osób oczekuje niesamowitych rezultatów, ale popatrzcie na zawodników, którzy ważą na deskach sto kilogramów, sto pięć kilogramów. Oni to robią lat dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i tyle ważą. Ja też naprawdę tyle, ile jedzenia przejadłem, tyle, ile treningów zrobiłem, tyle, ile wbiłem i wszystkiego. Naprawdę zdaje się, że to jest mało, ale w skali, że tak powiem, roku, dwóch, trzech, pięciu, no to naprawdę można zrobić fajną sylwetkę. Ja podchodzę do tego w ten sposób. Nawet gdybym rocznie robił trzy bądź cztery kilogramy, to za pięć lat będzie tych kilogramów dodatkowych piętnaście czy dwadzieścia. Tak do tego podchodzę, więc ze spokojną głową, nie napalony na wagę, nie napalony na jakieś nie wiadomo jakie cuda. Ma być po prostu robiona robota na sto procent, ma być fajny postęp, mam wiedzieć, że robię wszystko na sto procent, nie? I wtedy będę zadowolony. Tak to wygląda. Jeśli mowa jeszcze tutaj dodam o diecie, takie małe informacje, sto procent czysto, co mam na myśli? Cukry tylko i wyłącznie po treningu, w postaci owoców. Reszta posiłków to pierwszy posiłek to są płatki owsiane, oczywiście nagram też full day of eating dla Was. Są płatki owsiane, korzystam z płatków owsianych, korzystam z ryżu, z kleiku ryżowego, z kaszy mannej i to jest tak naprawdę, to jest tak naprawdę wszystko. Raz dziennie czasami może pieczywo, jeżeli mam po prostu ochotę. Ale to jest wszystko, jeśli mowa o źródłach białka. Raz dziennie twaróg, bądź raz na dwa dni. Nie dlatego, że jakieś tutaj zastosowanie, tylko po prostu tak jak mam ochotę również. Dwa bądź trzy razy dziennie e, pierś z indyka bądź pierś z kurczaka. Rano przeważnie jajka e, i e, izolat. Oraz izolat, bądź koncentrat. E, ale ogólnie na ten moment jeszcze korzystam z izolatu, więc czyste produkty, czyste produkty tylko i wyłącznie dlatego, że bardzo chciałbym mocno zadbać o odpowiednie trawienie przez jak najdłuższy okres. Wiem, że tego jedzenia będzie sporo i wiem, że jeśli nawet choć trochę te moje trawienie poleci w dół, to ciężko będzie to przejadać. Nie chciałbym się od razu tutaj ratować M K czy innego typu e, tam środkami. Chciałbym robić to naprawdę na tyle, na ile pozwala mi organizm i mimo, że za sześć bądź osiem tygodni prawdopodobnie, jak to ja będę jadł wszystko na siłę, to chciałbym jeszcze te jelita utrzymać w jak najlepszej kondycji. Oczywiście dodatkowo probiotyk, oczywiście dodatkowo glutamina, wszystko jest tutaj dopięte na ostatni guzik, antyoksydanty, pełna suplementacja typu omega, D trzy, K dwa, kurkumina, Q dziesięć, kompleks witamin i minerałów, to wszystko się pojawia. No i mam nadzieję, że w ten sposób będę w stanie dość długo przejadać jedzenie, może nie tyle co bez trudu, co z delikatnym trudem. Jeżeli jem posiłek dwadzieścia trzydzieści minut podczas okresu masowego, to nie jest dla mnie nic dziwnego, to jest według mnie normalne. Natomiast bywały okresy, gdzie się jadło posiłek czterdzieści pięćdziesiąt minut czy godzinę i to już robi się męczące, bo jemy godzinę, a za dwie godziny mamy kolejny posiłek i trzeba to wszystko upchać i ciągle jest takie, wiecie, wstajemy na jedzenie, idziemy spać, przeżarci, jest ciężko. No ale taki okres, no, u mnie tak się buduje, ja tak jem, no tego potrzebuję. Więc tak to wygląda, no i myślę, że to w sumie to w sumie tyle. Jeszcze może jeśli mowa o badaniach po zawodach, no to po zawodach wyniki były ok. Co mam na myśli? Hematokryt, hemoglobina, było wszystko w porządku, lipidy były mocno rozchwiane. Nie wiem, czy znajdę, znajdę tą kartkę, miałem na kartce, prawdopodobnie, prawdopodobnie nie, bo jutro wyjeżdżamy, no ale powiem Wam w skrócie, lipidy były rozchwiane dość mocno, ale to jest normalne. Winstron, trenbolon, całe przygotowanie to wszystko robi swoje. To to. I jeśli mowa o wątrobie, próby wątrobowe były delikatnie podniesione, ale już po tygodniu, po tygodniu, tak, po, po tygodniu od powrotu z wakacji, wróciłem z wakacji, przez tydzień czasu suplementacja, L I F pięćdziesiąt dwa, Essentiale Forte, Hepamerc, N A C, to wszystko pozwoliło mi te parametry zbić do dołu, więc na ten moment wszystko jest super. Zrobię badanka i na pewno Wam też badania pokażę za tydzień bądź dwa, jak to się wszystko rozkręci. Zobaczymy wspólnie może, jak to wygląda. No i to by było na tyle. Słuchajcie, zapraszam Was do oczywiście oglądania wszystkich innych materiałów, poprzednich materiałów. Znajdziecie tam sporo informacji. Zapraszam na grupę RealProgress na Facebooku. Możecie tam się wymieniać zdjęciami, pytaniami, na wszystko odpowiadamy. No i oczywiście co, subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę i dziękuję bardzo za tą chwilkę poświęconego czasu. Do zobaczenia. Hejka.